W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się wstrząsającym szczegółom czwartego dnia procesu Seana Diddy'ego Combsa. Cassie zakończyła swoje poruszające zeznania, ujawniając przemoc, manipulację i lęk, które, jak twierdzi, towarzyszyły jej przez lata. Poznamy relacje świadków, kulisy wydarzeń z ostatnich lat oraz najnowsze dowody przedstawione w sądzie. W piątek obrona zakończyła krzyżowy ogień pytań wobec Cassie, a prokuratura powołała dwóch kolejnych świadków: piosenkarkę Dawn Richard oraz agentkę Homeland Security Jasinę Bindę. W sali sądowej zapanowała cisza, gdy Cassie po raz ostatni stanęła na mównicy, by odpowiedzieć na pytania prokuratury i obrony. Przez 4 dni opowiadała o relacji, która, jak twierdzi, była pełna przemocy, kontroli i głębokiego lęku. Podczas intensywnego dnia w sądzie powrócono do relacji dotyczących rzekomych nadużyć, a także ujawniono nowe szczegóły z momentu zatrzymania Combsa we wrześniu. Ventura sprawiała wrażenie zmęczonej podczas przesłuchania. Prawniczki Combsa sugerowały, że Cassie była bardziej doświadczona seksualnie i entuzjastycznie nastawiona do intymnych spotkań, niż to wynika z jej wcześniejszych zeznań. Próbowano też podważyć jej pamięć dotyczącą długoletniego związku z artystą. Obrończyni Combsa Anna Estevano skupiła się na zeznaniach Cassie, w których ta przyznała, że obawiała się odmówić udziału w tzw. freak-offs. Cytuję: "Wiedziałaś, że jego preferencją są freak-offy", naciskała prawniczka. "Nie wiem, czy to była jakaś zasada", odpowiedziała Cassie z wyraźnym napięciem. "Wiedziałaś, że bycie jego dziewczyną oznacza udział w takich wydarzeniach?" powtórzyła Estevano. "Z czasem", przyznała Cassie. "Trudno mi się teraz skupić, mam mętlik w głowie." W ostatnim, najbardziej emocjonalnym momencie procesu Ventura nie potrafiła powstrzymać łez. Opowiadała o tym, jak udział w tych imprezach oraz przemoc, której doświadczyła, sprawiły, że czuła się bezwartościowa, jakby nic nieznaczący pył. Mówiła mu, że nie chcę brać w tym udziału. Ale bałam się o siebie i o swoją karierę oraz nasz związek. Na pytanie prokuratury Emily Johnson, czy otrzymuje jakiekolwiek wynagrodzenie za zeznania, odpowiedziała nie. Przyznała również, że gdyby mogła cofnąć czas i sprawić, by nigdy nie uczestniczyła we Freak Off, oddałaby całą ugodę w wysokości 20 milionów dolarów. Cytuję: "Chciałabym mieć wtedy wpływ na swoje życie, autonomię. Nie musiałabym tak ciężko walczyć, żeby ją odzyskać." Następnie prokurator przypomniała zdarzenia z sierpnia 2018 roku. Ventura twierdzi, że Combs ją wtedy skrzywdził. Mimo to kilka tygodni później spotkała się z nim ponownie, mieli wtedy dobrowolny kontakt seksualny. Był to też dzień, w którym nie odebrała połączenia wideo od swojego partnera Alexa Fine'a. Gdy Fine dowiedział się o tym spotkaniu, zareagował, jak opowiadała, dość agresywnie, uderzając pięścią w ścianę. Przypominam, że Alex Fine to obecny mąż Cassandry Ventury. Chronologia tych wydarzeń stała się jednym z głównych punktów sporu w procesie. Obrona sugerowała, że emocje Alexa mogły być reakcją na wiadomość o rzekomej napaści, podczas gdy prokuratura starała się wyjaśnić, że kontakt seksualny i związek z Fine'em miały miejsce nieco później.
Wśród przedstawionych dowodów znalazły się również wiadomości tekstowe, w których Sean Combs pisał po całym zajściu do Cassie. Zacytuję wam teraz tą wiadomość tekstową. Wiem, że wyglądam źle w twoich oczach. Wiem, że wczoraj cię nie podnieciłem. Koniec cytatu. Na pytanie, czy ma jakiekolwiek wątpliwości co do tego, że została przez niego skrzywdzona, odpowiedziała nie. Przypomniano też dramatyczne wydarzenia z 2016 roku w hotelu w Los Angeles, kiedy, jak zeznaje Ventura, Combs uderzył ją w twarz, zanim kamery monitoringu zarejestrowały dalszą część ataku. Cassie powiedziała, że był wtedy wściekły, bo chciała opuścić imprezę bez jego pozwolenia. W krótkim fragmencie przesłuchania obrona zasugerowała, że Cassie odwołała swoją ostatnią trasę koncertową z powodu ugody finansowej. Ona jednak zaprzeczyła z lekkim uśmiechem, to nie był ten powód. Na pytanie, czy od 2018 roku, od uroczystości pogrzebowych byłej partnerki Combsa, kontaktowali się jeszcze ze sobą, odpowiedziała, że nie. A kiedy zapytano, czy Sean odpuścił od tamtego czasu, zawahała się i powiedziała: nie wiem, czy to kwestia odpuszczenia. Cassie Ventura, zwykle opanowana i rzeczowa, tym razem dała się poznać z nieco innej strony. Głos jej osłabł, gdy obrońcy zaczęli zadawać pytania o jej zdrowiu psychicznym, o leczeniu, jakie przeszła po zakończeniu relacji z Seanem Combsem. Wśród pytań pojawiły się wzmianki o lekach i ośrodku terapeutycznym, który oferuje wsparcie m.in. w zakresie uzależnień emocjonalnych. Adwokatka zapytała ją wtedy, czy byłaś leczona z powodu uzależnienia od miłości. Ventura odparła, że nie. Prokuratura interweniowała dwukrotnie, podkreślając delikatny charakter tej linii pytań. Sędzia jednak pozwolił kontynuować, zarządzając jedynie krótką naradę. W trakcie dalszego przesłuchania obrona poruszyła również temat nagrania z Diddim zarejestrowanego w czasie jego pobytu w ośrodku leczenia uzależnień. Na tym nagraniu muzyk mówił o swojej wierze, o nadziei i o potrzebie zmian. Prokuratura natomiast obawiała się, że film może wpłynąć na sposób, w jaki przysięgli postrzegają oskarżonego. Dlatego wniosek o jego pokazanie został odrzucony. Ława przysięgłych nie obejrzy nagrania, natomiast Cassie Ventura jednak tak, tylko po to, by pomóc jej przypomnieć sobie kontekst pewnych wydarzeń. Natomiast w ostatnich chwilach na sali sądowej Ventura ujawniła, że zawarła ugodę na kwotę 10 milionów dolarów z siecią hoteli Intercontinental. I dla przypomnienia, to właśnie w jednym z ich obiektów w Los Angeles doszło w 2016 roku do brutalnego incydentu, w którym została pobita przez Combsa. Wszyscy widzieliśmy to wideo już wiele razy i wiemy, o które wideo chodzi, które nagranie. Natomiast chyba nikt z nas nie wiedział tak naprawdę, że między Cassie a siecią hoteli doszło tak naprawdę do porozumienia i to do porozumienia, które opiewało na 10 milionów dolarów. Rzecznik sieci hoteli odmówił komentarza na ten temat, natomiast obrończyni Anna Estevano ponownie przywołała to wydarzenie. W wiadomościach tekstowych, które para wymieniła tuż po tamtym incydencie, Combs wyrażał żal i zaproponował spotkanie o intymnym charakterze. Ventura odpowiedziała, że potrzebujemy innej energii. Ostatecznie oboje zakończyli rozmowę słowami „kocham cię”. Zapytana, co pamięta z tamtych dni, Ventura powiedziała, że wzięła udział w promocji swojego filmu The Perfect Match, którego premiera odbyła się 2 dni później. Po tym niewiele już pamiętam, dodała. Ventura zeznała też, że wyjechała do ośrodka odnowy biologicznej w Sedonie w Arizonie, by oczyścić organizm po intensywnym zażywaniu substancji psychoaktywnych. Następnie obrona dopytywała się o wydarzenia z 27 września 2018 roku, kiedy to, jak zeznała Ventura, doszło między nią a Combsem do zbliżenia. Zbliżenie to miało charakter dobrowolny, w przeciwieństwie do rzekomej napaści, która miała miejsce kilka tygodni wcześniej. Zapytana o to wydarzenie odpowiedziała, że byliśmy razem 10 lat, nie da się tak po prostu wyłączyć uczuć, powiedziała. Dodała także, że Combs kontaktował się z nią kilkukrotnie od 2018 roku, między innymi gratulując jej ciąży, pisząc, że za nią tęskni, wysyła jej miłość i światło oraz opowiadając, że śnił o niej. Jednak punktem kulminacyjnym piątkowego przesłuchania było odtworzenie nagrania audio, na którym Ventura miała grozić DJ-owi, który, jak twierdzi, widział nagranie jej intymnego spotkania z Combsem. Na nagraniu słychać, jak mówi najpierw spokojnie, prosząc o pokazanie filmu, po czym zaczyna krzyczeć. Na nagraniu słychać, jak Cassie bezpośrednio grozi mężczyźnie. Obrona pytała też o przyjęcie urodzinowe brata Ventury z 2013 roku, podczas którego miało dojść do szarpaniny z inną kobietą. Wówczas miała rzekomo również grozić tej kobiecie. Powodem, dla którego obrona zadawała te pytania, był związany z faktem, iż chcieli pokazać, że Cassandra Cassie Ventura również ma naturę osoby agresywnej i momentami była osobą przemocową. Jednak kolejnym interesującym momentem przesłuchania był moment, kiedy agentka Homeland Security Binda zeznała, że brała udział w przeszukaniu pokoju hotelowego Combsa, Park Hyatt w Nowym Jorku. Artysta został wtedy zatrzymany w lobby. W pokoju znaleziono duże torby, w których znajdowały się olejki i lubrykanty, a także dodatkowe butelki w wannie i na szafce nocnej. W torbie Louis Vuitton odnaleziono lek przepisany na nazwisko Frank Black, a także osobno ketaminę i MDMA. Odzyskano również zewnętrzny dysk twardy. Funkcjonariusze zabezpieczyli również saszetkę z 9 tysiącami dolarów w gotówce. Agentka rozcięła worek dowodowy i rozłożyła banknoty przed ławą przysięgłych. Combs przebywał wtedy w Nowym Jorku w związku z planowanym spotkaniem z agentami federalnymi w sprawie ewentualnego oddania się w ręce wymiaru sprawiedliwości. Natomiast późnym popołudniem na salę sądową została wezwana Dawn Richard, piosenkarka z zespołów zarządzanych przez Combsa. Zeznała, że w 2009 roku była świadkiem, jak artysta zaatakował Cassie w kuchni jego rezydencji w Los Angeles. Sytuację opisała już wcześniej w swoim pozwie. Mówiła, że, cytuję, zszedł na dół wściekły i krzyczał, gdzie są jego jajka. Mówił, że Cassie nigdy niczego nie robi dobrze. Podszedł do patelni z jajkami i próbował uderzyć ją w głowę. Cassie upadła na ziemię, powiedziała ławie przysięgłych. Rzekomo Combs miał wtedy zaciągnąć Cassie za włosy do góry po schodach i rzekomo Dawn Richard słyszała różne krzyki i tłuczone szkło dobiegające z sypialni. Zeznania Cassie Ventury i kolejnych świadków rzuciły nowe światło na kulisy wieloletniego związku z Seanem Combsem. Związku, który według niej był pełen napięcia, manipulacji i przemocy. Proces ujawnia nie tylko szczegóły dramatycznych wydarzeń, ale też złożoność relacji międzyludzkich. W kolejnych dniach zapewne poznamy dalsze dowody i relacje świadków. Sprawa wciąż się toczy i może mieć dalekosiężne konsekwencje i nie tylko dla samych stron, ale też dla branży rozrywkowej jako całości. Jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi doniesieniami i analizami, zapraszam do subskrypcji kanału. Kliknij obserwuj, włącz powiadomienia, a jeśli chcesz wesprzeć niezależne tworzenie treści, udostępnij ten odcinek komuś, kogo może zainteresować temat. Dzięki za to, że słuchasz świadomie. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!